Dam, dam, dam. Cześć, z tej strony Nitek, a muzyczka, którą słyszycie, to w ogóle nie jest pomyłka, jeśli chodzi o oprawę dźwiękową Bionic Dues. Bionic Dues, czyli nową grę firmy Arcen Games, która jest takim rogalikiem strategicznym, że tak powiem. Czyli taki strategicznie położony rogalik, który le- leży między bułkami. Mija dwanaście dni i nikt nie zorientował się jeszcze, że jest rogalikiem. Coś takiego mniej więcej. To, co tutaj widzicie, no to oczywiście początek. Gramy na easy, nie gramy w trybie Iron Man, chyba mnie nie pokopało do reszty. Natomiast zagramy na easy ze względu na to, że na normalu dostaję takie bęcki, że to jest po prostu niewyobrażalne i wstyd to po prostu pokazywać. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, by odeprzeć armię w ogóle nieprzewidywalnych najeźdźców z kosmosu, w sensie jakichś robotów, które chcą zeżreć naszą główną bazę. Bardzo was przepraszam za to tak zapowietrzenie, ale jadłem paluszki, jakoś tak dziwnie zapowietrzyłem. Armię, którą widzicie tutaj z prawej strony, armia, która cały czas się rozrasta i którą my będziemy koniec końców musieli powstrzymać w przeciągu pięćdziesięciu dni. Tutaj, jak widzicie, jest pięćdziesiąt dni do ostatecznej walki. Jest też liczba robotów, które są wytwarzane na co, codziennie. Codziennie właśnie dochodzi do tych robotów dwadzieścia chyba, chociaż to tak dziwnie wygląda w ogóle, tak jakoś te liczby chyba nie przekładają się tak naprawdę. A z lewej strony są nasze cztery Exos, czyli cztery mechy, którymi przyjdzie nam sterować w trakcie naszej rozgrywki. Mechy te możemy dowolnie modyfikować, natomiast to jest new game, więc gówno mam. <laughs> A nie, nawet nie, nie mam gówno. Mam nawet parę gadżetów, które mogę sobie poupychać w tych slotach, co spowoduje, że grać powinno mi się teoretycznie trochę łatwiej, ale tak też pewnie nie będzie. To, co warte jest zauważenia, to jako że to jest rogalik, oprócz losowo generowanych map i misji i w ogóle wszystkiego, tak też widzę ekwipunek, z którym zaczynamy, jest generowany losowo, ponieważ nie miałem tego wcześniej. Jak widzicie, jest szereg statystyk, dużo rzeczy do poczytania, więc fani takich dużych <laughs> tabelek z dziwnymi różnymi informacjami będą zachwyceni, bo czytanie naprawdę jest co niemiara, więc no ja w związku z tym nie przeczytałem wszystkiego. <laughs> No nie miałem niestety czasu, żeby się w to zaczytywać, a naprawdę tutaj jest dość dużo tych przedmiotów, więc ogarnąć tego też nie sposób. No i tak jak mówiłem, są za każdym razem inne. To, o czym należy pamiętać, modyfikując swoje dzielne mechy, to to, że jest tutaj też mm, zużycie prądu, którego musicie pilnować, bo tylko tyle, ile tutaj macie prądu, możecie naładować też tych przedmiotów. Jest też oczywiście ekwipunek, są tutaj jakieś inne rzeczy, które zdobywamy w trakcie misji. Jest też sklep. Sklep, w którym możecie za zarobione pieniądze zakupić jeszcze fajniejsze przedmioty. Natomiast no zazwyczaj już leżałem i kwiczałem, zanim do tego sklepu w ogóle wszedłem. No i nie było dane mi wydać tych pieniędzy. Przejdźmy zatem do omówienia misji. No bo co? No przecież po to tutaj jesteśmy. To, co tutaj widzicie, to jest siatka misji, po której przychodzi nam się poruszać. Oczywiście wybieramy sobie jedną z tych podświetlonych i tłuczemy się tam raźnie. Chyżo i w ogóle jest super.
Ta mapa za każdym razem generowana jest losowo, coś jak na przykład Faster Than Light. Ten układ za każdym razem jest inny, są za każdym razem inne misje przed nami, aczkolwiek jest widoczny schemat, że tam na początku są jakieś barykady, a potem dochodzą już takie większe kozaki, w których no po prostu giniemy. Ja aż miło. Nie, nie, nie jest miło, ale nie jest też frustrująco, bo ponieważ za każdym razem jak będziecie grali coś na... No, na... <coughs> Dobra, trochę zwolnię. <laughs> Coś z każdej rozgrywki wyniesiecie, więc za każdym razem tak naprawdę masterujecie swój skill, żeby grało wam się lepiej. Nie przedłużając więcej, wybierzemy jedną sobie z misji właśnie tych barykad. No mamy trzy dostępne, jedna tutaj jest części, fabryka części, która tutaj nam zwiększa nasze zasoby. No nie jest powiedziane, że jak wy zagracie, będziecie mieli to same mm, lokacje tutaj dostępne, może się pojawić, że będziecie grać tutaj. No mniej więcej, tak jak mówiłem, wszystko jest generowane losowo. Witam was na ekranie misji. Jest to mapa. Mapa jest podzielona takimi seksownymi kwadratami, po których możemy skakać niczym motylki z kwiatka na kwiatek. Możemy kierować niestety, nie wiem dlaczego, nie jest tutaj mm, element taktyczny zaimplementowany tutaj, nie objawia się tutaj sterowaniem tych mechów, yy, z tych, tymi mechami, przepraszam, ze względu na to, iż tylko jednym możemy się poruszać w danym momencie. I oczywiście nie jest też rozgrywka tutaj w czasie rzeczywistym. Wszystko, co robicie, to jest jedna akcja, jedna tura. Więc pójście w prawo, lewo i tak dalej, to jest jedna akcja. Przepraszam, strzał, który wykonujecie, to jest jedna akcja. Jedna akcja, po której przeciwnik ma szansę oddać nam lub podejść bliżej. Jak widzicie, wabić trzeba tutaj panów, ze względu na to, że no, bezpośrednie starcia raczej nie są tutaj wskazane i warto tutaj sobie gdzieś za osłoną czekać na przyjście nieuniknionego tutaj pana za rogiem. Oni garną się do nas jak podupczeni, więc warto to wykorzystać przeciwko nim. Generalnie ciężko tutaj określić tak naprawdę, jak się zachowywać, ze względu na to, iż roboty, które występują na każdej losowej mapie, no oczywiście także są losowe. Losowe są także płytki, z których składają, czyli te seksowne kwadraty, z których składają się poszczególne levele. Trzeba co chwilę gdzieś poczytać, co też leży wam pod nogami, żebyście się nie wdupili w krowie placki i żeby wam nie wybuchnęły pod nogami, no właśnie te miny, w których, które tutaj widzicie. Trzeba pilnować także oczywiście amunicji, którą dysponujecie, ponieważ jakoś ona się nie odnawia tak naprawdę podczas rozgrywki. To jest ciekawe, nie znalazłem jeszcze, a przynajmniej nie doszedłem do momentu, w którym miałbym opcję zbierania amunicji w ogóle z czegokolwiek. Zagwizdam teraz, zagwizdanie tutaj jak widzicie jest wabikiem, taki pies na baby, wszystkie roboty ruszają w tą stronę, więc reagują na dźwięk. Jest to dobra opcja, aczkolwiek dość ryzykowna do użycia, ze względu na to, że jeżeli ktoś by tutaj się czaił, kogo nie widzimy, on też idzie w naszą stronę, więc nie zawsze wynik takiego starcia byłby dla nas przychylny. Natomiast można to wykorzystać strategicznie, zaprosić panów do tanga i złoić ich po dupsku równo. <laughs> Haha! Taki hint, pro tip. Natomiast generalnie zaleca się tak naprawdę, żeby przeżyć jak najdłużej wśród przeważającej liczbie robotów, bo naprawdę zazwyczaj jest ich o wiele więcej niż nas. No nas jest czwórka, przeciwników jest zazwyczaj kupa, Warto się tutaj skradać, do tego służy ninja, ninja ze swoją zdolnością stealth. Natomiast ja widzę, że teraz zauważyłem, <laughs> że każdy z robotów ma możliwość włożenia kamuflażu na plecy. Jest to rzecz bardzo przydatna, aczkolwiek jeszcze nie opanowałem używania jej. No widzicie, jest tylko piętnaście, więc piętnaście ruchów w tym kamuflażu możecie spędzić. Spacją natomiast robicie ruch tak zwany end turn, czyli ruch pusty. <laughs> Oddajecie kolejkę przeciwnikowi. To ma bardzo duże znaczenie strategiczne ze względu na to, iż możecie po prostu przeczekać, jak przeciwnicy zaczną się mobilizować i poczekać, aż po prostu przyjdą. Misja za nami, misja pierwsza za nami. Generalnie ja gram na tym trybie easy i standardowo jest pięćdziesiąt tych dni, które mają, które dzielą nas od tej bitwy końcowej. Nie wiem, jak to się stało, ale raz grałem i miałem tych dni chyba czterdzieści parę jeszcze i tak mi się gra <laughs> skończyła. Nie wiem, co to było, nie wiem, o co chodzi. No w każdym razie przegrałem wtedy całość rozgrywki. A tak poszczególne potyczki można przegrywać, bo no, ma to wpływ tak naprawdę właśnie dopiero na tą bitwę końcową, a nie na rozgrywkę jako taką. Nie ma game over, no właśnie chyba, że stanie się coś, czego nie umiem wytłumaczyć. Nie polecam wtedy takiej sytuacji, no zdarza się. Każdy z naszych robotów ma też inną broń do dyspozycji. Włączyłem tutaj podgląd zasięgu, więc zasięg jest też tych broni za każdym razem inny. To też jest taki element, na który musicie zwracać uwagę, pstrykając w Bionic Dues, ze względu na to, że no, można wykorzystać to nieźle przeciwko przeciwnikowi, na naszą korzyść przechylić tutaj szalę. No a generalnie ja tutaj stosuję metodę na odsłonięcie jednego cycka, ja im pokazuję cycek zza rogu, oni wtedy są tacy ła, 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 cycek, a ja wtedy szybko tak za, za winkiel i tam sobie czekam, oni zazwyczaj przychodzą, ja ich wtedy laserem po dupie smażę, no i tak zazwyczaj przeciwnik kończy. Gorzej jak cycka zauważy tych robotów więcej, idzie wtedy w moją stronę tłum, no wtedy trochę można się zesrać tak naprawdę z emocji. Nie polecam. <laughs> Można sobie oczywiście mapkę, o Jezu, zoomować, przybliżać, oddalać, sprawdzać sobie, gdzie przeciwnicy się czają, szukać wyjścia. Działa to płynnie. Oprawa dźwiękowa wkurza. Ja jestem osobiście zirytowany odzywkami robotów. Jest ich za mało, zdecydowanie jest ich za mało, a występują za często. W związku z tym, że jest ich za mało, słuchać musicie ich co chwilę, więc one strasznie wkurzają na dłuższą metę. Zaleca się ich wyciszenie, natomiast no ja gram z nimi włączonymi specjalnie po to, żebyście zobaczyli, jak bardzo mogą wkurzyć. Te świecące rzeczy to są jakieś runy. Runy, których nie za bardzo ogarnąłem jeszcze w użytku codziennym. Nie bardzo wiem, czy stając na nie one wybuchają, czy też wybuchają, jak coś wybucha koło nich. Nie rozgryzłem jeszcze tej zagadki. Natomiast biorąc pod uwagę, że to są luźne gadki, nie traktujcie tego jako tutorial, bardziej jako e, omówienie tego, czymżeż jest to Bionic Dues. A, a poza tym wiem, że na Geeksie pojawi się pełnoprawna recenzja tego tytułu, więc wyczekujcie. Myślę, że tam będziecie mieli więcej informacji i um, wrażeń z obcowania z tym tytułem. Mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Tymczasem ja brnę do przodu, szukam jeszcze jakiegoś robota. Jak widzicie, tutaj jest wyjście, wyjście, do którego <laughs> wchodząc kończymy misję.
To jest oczywiście nasz cel nadrzędny. Drugim celem jest zazwyczaj wybicie wrogiej... A... O kuźwa, co to było? Wrogiej armii. Jak widzicie, gdzie... nawet sobie jakoś tutaj radzę, jestem zaskoczony moją elokwencją w ogóle i zdolnościami, skillem i tak dalej, et cetera, et cetera. Cały czas do przodu, zbieram tutaj nowe części ekwipunku dla moich podopiecznych. Jest gibko, jest raźno, strzelam sobie do różnych dziwnych e, przeszkadzajek, które nic mi nie robią, ale nie da się bez nich iść dalej. To, co widzicie przede mną, to jest zbiornik z paliwem. Zbiornik pali- z paliwem robi pierdut, więc jest dość ryzykowną sprawą, ale może też przechylić szalę zwycięstwa, zwłaszcza jeżeli wciągniecie wroga w pułapkę. Uwaga, będę teraz łyczek coli brał. W związku z tym, że jestem na diecie, nie piszcie w komentarzach, że tą kolę piłem, bo żona jak mnie znajdzie w pokoju obok, to wystawi mnie za okno. Sprawdzam też, co to za nowe gadżety dostałem. Podokładam sobie jakieś tutaj ulepszenia dla moich dzielnych mechów, które prą do przodu, nie zważając zupełnie na nic. Ninja, ninja, widzę, że dużo prądu będzie miał teraz, czterysta sześćdziesiąt jeden jednostek prądu, to jest stanowczo chyba jednak za dużo, mości panie, i trzeba ci tutaj coś wsadzić innego. Zwłaszcza, że ninją jakoś tak nie gram za dużo, przez to, iż no, ten laser ma taki dość specyficzny w działaniu. No a z moim A D H D trochę tak e, walka kontaktowa, no nie, nie, to się trochę kłóci. Natomiast można też ulepszyć właśnie pozostałe mechy. Zalecane przed każdą potyczką, jeżeli w poprzedniej wyniesiecie jakieś ciekawe, ciekawe pamiątki. Tak naprawdę widzieliście całość Bionic Dues, Bionic Dues, którego tak naprawdę ogarnąć się jakoś specjalnie szybko nie da. Można go pokazać, kawałek, jasne, natomiast całą rozgrywkę, żeby wam pokazać jakąś przykładową, no myślę, że to za, za, za dużo czasu by zajęło. Jak widzieliście też misje poszczególne nie są jakoś specjalnie długie, więc tak w sam raz rozgrywka mózgołamacz na chwilę. A trzy podejrzewam, że mogę go nie skończyć ze względu na jego, e, no, <laughs> nie wiem, rozległość, rozpiętość. No, wydaje się być grą dość długą, nie na chwilę. E, i no to na takie krótsze posiedzenia jak znalazł. Natomiast, no nie wiem, no, dłuż, przez dłuższy, przez dłuższy czas obcowania o, może <laughs> nie bardzo wpływać na moje zdrowie psychiczne ze względu na ilość stresu, który może generować. Natomiast to są luźne gadki, więc nie zaopiniuję wam tej gry tutaj jako takiej. Nie jesteśmy tutaj, o kuźwa, po to. Mój jeden robot poszedł się paść, no mimo tego, że i ten pojedynczy robot symbolizuje właściwie wszystkie, a tylko jeden ginie. Jest to do, bardzo ważna informacja, pamiętajcie o tym, że jak jeden robot wam zginie, reszta będzie dostępna, więc no jako tako takiego strachu nie ma, że zginiecie od razu wszystkimi, wszystkie wasze maszynki po prostu przestaną istnieć.
Natomiast to, co już zauważyliście, nie warto też stać koło przeciwników blachą w blachę. Ach. Ze względu na to, że bardzo często mają tendencję do gazów. <laughs> Gazów po fasolce bretońskiej, którą zjedli od mamy. No i wybuchają, tam sieją gazy. O kuźwa. I jest... O kurde. I generalnie jest dość ostro z nimi. Natomiast no amunicji też za dużo przy sobie nie noszą, więc o Jezu, jest... Kurde, ryzyko godne podjęcia. Aczkolwiek moje wrodzone A D H D, jak widzicie, nie spełnia swojego zadania w tej grze i raczej przysparza kłopotów, aniżeli jakiegoś kur... profitu. <clears throat> E, tak jakby ta runda dobiega <laughs> końca. E, staję w obliczu zagłady! Mój ostatni robot ninja. Myślę, że chyba nie wytrzyma na tyle, żebym mógł opowiadać o tym dzieciom. A, wygrałem! E, cały czas słyszycie zresztą też niewyciszone dźwięki tych dronów, mechów. E, no wkurzają. Mnie naprawdę irytują.
Can't absorb this kind of loss. Every time your exos fail, bots will retaliate on our
No, mm, kurde. <laughs> Zrobiło mi się przykro. E, boty coraz bliżej są tutaj. No i generalnie A D H D nie jest wskazane w tej grze, bardziej zmysł taktyczny, bardziej taka rozgrywka stonowana. Jasne, jak widzicie, można grać w stylu zabij wszystko, rzuć się na pałę i w ogóle lej ich po dupskach, natomiast no nie jest to wymierne w stosunku do tego, co z tej gry zyskujecie poszczególnej. Bardziej tutaj się liczy jakiś pomyślunek w wciąganiu ich w pułapkę, ale prosto nie jest, więc no gra, jeżeli ewentualnie się na nią skusicie, pewnie zajmie wam trochę życia. <laughs> Hakujemy terminale. Terminale, hakowanie jest to dość ważne. Ciekawe rzeczy z tego tytułu się dzieją, na przykład wysadzają się wszelkie wybuchowe przedmioty w pomieszczeniu. Nie jest tak dość chaotycznie, w sensie wszystko wybucha. <laughs> Właśnie, giną wasze boty, giną boty przeciwnika. <laughs> No i generalnie jest dość ostro. A! Ciężko powiedzieć, dla kogo jest przeznaczona ta gra, mi przynajmniej, ze względu na to, iż prawdopodobnie nie jest dla mnie. <laughs> Bo, bo jakoś tak nie czuję jakoś mięty już do takich statycznych gierek. Natomiast czasami warto też taką grę sobie zagrać i poćwiczyć szare komórki, ale i na przykład skończyć jedną misję i napawa to sukcesem! No bo jak żeby inaczej?
Can't extend this lead.
<laughs> Przede mną jeszcze czterdzieści sześć misji do zakończenia tej partii. Pokażę wam jeszcze jakąś jedną, pójdziemy tutaj, hmm, co tutaj jest? Very difficult, to nie idziemy. Firefight.
Okej, mamy zniszczyć wszystkie boty. No jak widzicie, tych misji i ich rodzajów jest dość sporo. Jest też ratowanie innych botów, które zostały wzięte za zakładnika. Brzmi to dość abstrakcyjne, natomiast no faktycznie takie misje również są. To właśnie był robot, który po wybuchu wydziela E M P, ten elektromagnetyczny impuls, który uniemożliwia nam strzelanie. Więc ta rozgrywka no jest, no nie jest taka dość, no nie jest schematyczna, jasne. No, powtarza się schemat, jak widzicie, czekam aż oni przyjdą, <laughs> na przykład, robię to co chwilę, ale to jest ze względu bezpieczeństwa i <laughs> jako, że to jest jedyna, a przynajmniej wydaje się być jedyną ze słusznych taktyk, to po prostu <laughs> stanie i niewychylanie się, które nie zawsze <laughs> jest najmądrzejszą rzeczą, jaką możecie zrobić. Woo! Natomiast, <laughs> jak widzicie, jest dużo radości. Woo! Gra wzbudza emocje skrajne, tu płacz i łzy, tutaj śmiech. <laughs> To było fest. <laughs> What the fuck w ogóle, ludzie? Uh, rzeczy dzieją się tutaj dość niezrozumiałe, aczkolwiek podejrzewam, że o kurde, wychodzą, e, dzieją się też one przez, z mojej niewiedzy, ponieważ nie znam tych wszystkich jednostek jeszcze na pamięć. A tu chyba trzeba jednak się wczytać w każdą charakterystykę, żeby wiedzieć, z czym mieć do czynienia i opykać wszystkie taktyki, które na poszczególne boty trzeba zastosować. No nie jest, tak jak mówię, to standardowa strzelanka, gdzie no po prostu radośnie nadupczamy sobie z giver. Nie, nie, nie. Nie ten adres. Raczej się tutaj pomęczycie, niż radośnie powytu- wytuczecie towarzystwo, które stoi wam na drodze. Zbieramy też lód, lód, który jest zazwyczaj skryty tylko i wyłącznie w skrzynkach, co trochę boli, bo tak naprawdę no samego profitu chyba tam tylko trochę e, kasy dostajemy za niszczone boty, a no jest to dość słabe. Myślałem, że po prostu będziemy niszczyć boty i z nich będą wypadać jak zwykle e, jakieś dobre rzeczy, no tutaj akurat nie wypadają. Niestety. E, te skrzynki więc stają się jednym z ważniejszych elementów, o które przyjdzie nam tutaj e, się strzelać. A tam też, no te, oczywiście loot jest generowany losowo, więc też nie zawsze będziecie wiedzieli, po co tak naprawdę wchodzicie w paszczę lwa i po co chcecie też tę konkretną skrzynkę otworzyć, co ona wam da. Natomiast no, wciąga to też gracza w pułapkę, no standardowo po to jest też między innymi loot. Natomiast wow, skończyliśmy nawet tą misję z sukcesem. Jak widzicie, misji dostępnych jest coraz więcej. Trzeba też je dobierać uważnie, ze względu na to, już niektóre powodują zniż- nie zniżenie, ale to też zniżenie liczebności tych robotów, które będą w starciu końcowym. A będzie też, warunkują też na przykład to, że tych robotów produkuje się mniej. No i generalnie też przeszkadzają przeciwnikowi, no bo wiadomo, że im więcej tych misji fajniejszych zrobimy, no to przeciwnik będzie miał też trudniej dobrać się nam do skóry. A o to przecież chodzi, żeby no nam nie najebał. <laughs> Że tak już powiem wylewnie.
No i generalnie dużo rzeczy jest do roboty. Widzieliście już, na czym to polega. Fani strategii turowych możliwe, że będą e, zachwyceni. Ja jestem osobiście tak średnio. E, do, do pogrania, natomiast e, kapci mi po prostu z, z nie urwało. Nie urwało mi też głowy przy samych stopach. Ale ciężko stwierdzić tak naprawdę, nie umiem się ustosunkować po prostu, dlaczego tak się stało. No być może po prostu nie mój typ rozgrywki. Ale nie, no mój typ rozgrywki, bo lubię, ale jakoś tak nie czuję się porwany niczym przez Piotrusia Pana do Nibylandii. Natomiast oczekujcie na gikz kropka p l pełnej recenzji tego tytułu, mam nadzieję, że już niebawem, a więc będziecie mogli sobie więcej o tym tytule poczytać i jakieś większe wrażenia e, od gościa, który chyba tutaj nie śpi, bo napieprza się z botami. No nie ode mnie, tylko od Maladikta. On tam sobie tworzy. Jak tylko będzie, zajrzyjcie na Geeksa, będziecie mieli już całkowity obraz, czym też to Bionic Dues jest i czy warto po niego sięgna- sięgnąć. <laughs> Tymczasem ja ze swojej strony się żegnam. Jest tyle gier do ogrania, tak mało czasu. Trzeba z niego korzystać, póki można. W związku z tym ja się żegnam. To było Bionic Dues. Mówi do was Nitek. Do zobaczenia następnym razem. W luźnych gadkach oczywiście. Mam nadzieję, że mieliście luźne gadki, no bo to jest przecież obowiązkowe wskazanie i zastosowanie do tych filmików. To byłoby na tyle. Cześć! No, naprawdę wkurzają mnie te gadki tych robotów. Cześć!